Wielka gwiazda wszechstylowej walki wręcz.
Od wielu lat z pozytywną zazdrością człowiek obserwuje, jak organizacja K S W zdobywa ogromną popularność, przyciągając tysiące kibiców na hale czy stadiony oraz przed telewizory.
Wysoko lewą rękawicę, proszę. Jeszcze raz i jeszcze kontra.
Oj, tak jak teraz, proszę. Proszę Państwa.
Naturalne, że polski kibic boksu chciałby zobaczyć podobną imprezę w swojej ulubionej dyscyplinie.
Cus D'Amato, pierwszy trener Mike'a Tysona, stwierdził, że każdy zawodnik ważący powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów jest w stanie znokautować każdego innego i, i to się potwierdza w praktyce. Jak trafię Pudzianowskiego, to
Do Tysona to ci jeszcze dużo brakuje.
Pojawiają się głosy, że to angaż Mariusza Pudzianowskiego stał się przełomowym momentem w zbudowaniu popularności M M A w Polsce. Nie mi to oceniać, ale K S W sprężnie działało znacznie wcześniej. Miniony weekend okazał się prawdziwym festiwalem byłych zawodowych bokserów w K S W. Artur Szpilka i Krzysztof Głowacki odnieśli swoje zwycięstwa, ale nie każdy pamięta, że Roman Szymański, który niestety przegrał, ma przeszłość boksera. Po gali spotkałem się z opinią, że triumfy byłych bokserów mogą świadczyć o wyższości boksu nad innymi dyscyplinami. Ale czy tak naprawdę jest? Roman Szymański zaczął sportowe życie od treningów M M A, ale równolegle trenował także boks i odnosił nawet sukcesy w postaci brązowych medali na Mistrzostwach Polski. Na gali K S W przegrał niejednogłośną decyzją. Krzysztof Głowacki, były mistrz świata w boksie zawodowym, spotkał się z innym debiutantem, z Patrykiem Tołkaczewskim, który stoczył dwie zawodowe walki w boksie. Fani sportu walki z pewnością kojarzą go z występami w Gromdzie. Gleba do dziś posiada rekord najszybszego nokautu w tej federacji i jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych zawodników walk na gołe pięści. W boksie olimpijskim, w kadetach i juniorach również odnosił liczne sukcesy na Mistrzostwach Polski. Krzysztof Głowacki wkroczył do świata M M A z niekonwencjonalną metodą kończenia walki, bo zrobił to leżąc na plecach, wygrywając przed czasem z glebą. Artur Szpilka, Mariusz Pudzianowski. Ten drugi dinozaur sportowy, mając czterdzieści sześć lat, nadal jest w wyśmienitej formie, o jakiej mogą pomarzyć mężczyźni w kwiecie wieku. Szpila w konfrontacji z Pudzianem nie był stawiany w roli faworyta, a raczej nadal traktowany jak nowicjusz. Jednak to nie stanęło na przeszkodzie, aby wygrać z faworyzowanym Pudzianem. Ale to, co najbardziej mi zaimponowało w tym triumfie, bo w sporcie można przegrać, wygrać, to jest normalna sprawa. To nie aspekt sportowy, ale niezwykła wewnętrzna przemiana, jaką przeszedł Szpila jako człowiek. Wielu kibiców pamięta, jak wyglądało jego postępowanie i reakcje w boksie, a dokładnie na tych konferencjach. Aktualnie jest skoncentrowany na sporcie, bawi się życiem i jest przykładem człowieka, którego z wiekiem stać na zmiany na lepsze. A wracając do tematu, czy boks tego wieczoru wygrał? Nie odpowiem na to pytanie, ale możecie podzielić się swoją opinią w komentarzach. Pozdrawiam.
I Pumba już wiedzą, że tatuś ubił Mariusza?
Oglądali, oglądali, także na pewno. No i właśnie Pumbuś dzwonił chyba do Kamy i mówi, że Że kurde, widziałeś, jak we mnie uderzył tam na dole, a ja mówię, no widziałem, synu, widziałem. Ja nie wiem, czemu się śmiejecie, naprawdę.